Kiedy patrzę na te nasze polskie miasta i tam ten wielki wysiłek nasz, naszych rodziców i naszych dziadków, to możemy z dumą powiedzieć, że my tę Europę tutaj budujemy od dziesiątek, dziesiątek lat.
Panie marszałku, absolutnie perfekcyjnie.
Bardzo dziękujemy.
Kroi pan ciasto.
I nie trzeba było pisać specjalnego projektu, tort można od razu dostać.
40 lat robił warunkach szkodliwych.
Spróbuję zapytać, na czym polega ten problem, tak?
Powiedzieli, że za dużo ma przywiel. Deputat węglowy po prostu deputat węglowy zabrali.
Okej. Maszaro. Maszaro Elbląg. Zaraz zapiszę.
On
Zapiszecie?
Piosenka ciągnie za ręka.
To jeden z moich najbliższych przyjaciół.
Nie, no, lekarze jesteśmy zadowoleni, ale no nie chcemy leczyć się we Wrocławiu czy w Warszawie, bo jest to po prostu niemożliwością, żeby tam jeździć.
O czym jest ta piosenka?
To jest dokładnie ten punkt. Jak znajdzie mi pan oznaczenia energetyczne, to ja chętnie przed panem tu się
O takich dzieciach, które mieszkają na różnych kontynentach. No i zresztą widać, jak się pięknie
Co tam
położę.
ubrały, prawda?
Coś z tym trzeba zrobić.
się
4 osoby zginęły, tak? Ktoś za to odpowiada, tak? Gdzieś te przepisy są znowu do niczego.
I bezpośrednim skutkiem był brak
Nauczyłyście się ładnie słów?
Bezpośrednim skutkiem jest.
Bo ja nie wiem, czy ja pamiętam. Marchewka, tańczy kółka, tam tańczy kółka, tato numer 2. SMS o treści 3. Pytajcie tylko.
Circulate the image every time I come around.